Witam serdecznie. Dzisiejsze spotkanie będzie związane z świętami wielkanocnymi. Są to bardzo sympatyczne święta, bardzo fajnie mi się zawsze z dzieciństwa kojarzą. No, na dzień dzisiejszy już może mniej z dzieciństwem, ale są to różne przedmioty, które tutaj pokazuję, związane ze świętami wielkanocnymi. No, jeżeli chodzi o święto wielkanocne, no to wiadomo, na stole musi być baranek. Nie jest to bardzo stara forma do robienia baranka z masła, ale jest z drewna, jest naturalna, czyli też jest stosunkowo ciekawa. Jeżeli chodzi o baranka, no to wiadomo, baranek musi mieć chorągiewkę. A ta chorągiewka już jest bardzo ciekawa, ponieważ jest to ręcznie y, namalowane na tej materiale i bardzo podejrzewam, że namalował to leszczyński artysta Leon Rozpędowski. Jest to chorągiewka, którą ja pamiętam z całego swojego życia, a jest ona od moich dziadków, czyli na pewno, na pewno jest bardzo stara. Różne przedmioty kojarzą się, czyli wszystko, co ma kształt jajeczka, czyli duże szklane jajeczko, małe jajeczko w formie wazonika, oczywiście różnego typu zajączki, króliczki. No tutaj jest na przykład forma do budyniu, żeby budyń można było podać w formie zajączka trzymającego jajko. Są to na pewno ciekawe. No i kurki, i kaczki są związane z tym świętem, bo najczęściej tu o to chodzi, żeby było było jakiś pojemniczek w kształcie jajka i tam się kładło jakieś kolorowe draże. Oczywiście nasze piękne polskie zajączki, również wyprodukowane w polskich firmach, które, w firmach, które robiły fajanse. To jest też bardzo piękne jajo wielkanocne z napisem Wesołego Alleluja. Tu bardzo ładne zdobienie takie designerskie i oczywiście porcelit Chodzież, czyli też bardzo ładny produkt. No, są też rzeczy takie nawiązujące do baź, do brzuski, też bardzo ładne takie jajeczko, w których również można podać jakieś słodkości. Przejdziemy tutaj troszeczkę na tą stronę. Tu są tradycyjne kury, w których podawało się jajka na stół. No tu jest kura szklana. Ja już dzisiaj takie spotykam stosunkowo często. Myślę, że są obecnie produkowane, ale już na przykład takiej porcelanowej kury to już jest ciężko spotkać. Również bardzo ładny produkt, bardzo ciekawie wymalowany, no i bardzo ładnie nawiązujący do świąt wielkanocnych. Oczywiście jak jemy jajeczka, to muszą być bardzo ładne kieliszki do jajek. No te dwa kieliszki to przyniosłem z domu, są to kieliszki moich dzieci i też cały czas tu mamy kurczaczka, a tu mamy takiego jakiegoś czarnego ptaka, też to jest mojego syna kubek, także on bardzo ładnie w domu wygląda. Oczywiście baranek Na początku mówiłem o baranku z masła, tutaj mamy baranka z żeliwa i tutaj się po prostu wypieka. Daje się ciasto i w ten sposób w piecu włożony można wypiec baranka, którego później otwierając tą formę wyciągnąć i na stole postawić celem podtrzymania tradycji. Także jest to też ciekawy przedmiot nawiązujący do świąt wielkanocnych. Jeżeli chodzi o jajka, no to też chciałbym pokazać specjalne nożyczki do otwierania jajek, czyli mamy jajko ugotowane na miękko, je, jemy je i wtedy w ten sposób możemy otworzyć jajeczko. To jest chyba taki nożyczki bardziej skomplikowane, ale nie wiem, czy bardziej użyteczne, bo nie używam to raczej, tylko y, mam jako przedmioty. Proszę zobaczyć, też wygląda to jak narzędzie tortur, ale w każdym razie tymi ostrzami możemy odciąć górną część jajka, żeby się dostać do, tej, a, do tego apetycznego środka. No, jeżeli chodzi o temat y, świąt wielkanocnych, to bardzo często na widokówkach jest on y, uwidoczniony. Tu mamy wesołego Aleluja. Proszę zwrócić uwagę, jest tutaj, są tutaj osoby w strojach polskich, ponieważ są to y, pocztówki patriotyczne. To są y, pocztówki, które były wydane przed pierwszą wojną światową, kiedy Polska była pod zaborem i był to sposób przemycenia, e, powiedzmy, patriotycznych tematów. I tutaj mamy piękne stroje e, szlacheckie, tu strój wojskowego, też z pięknym polskim orłem, czyli udało się przy pomocy takiej widokówki e, prze, przemycić coś patriotycznego. Tu są dwie widokówki zrobione we wytwórni pana Arkadego Fidlera w Poznaniu, który właśnie słynął z pięknych wydawanych widokówek. Te obydwie dotyczą tutaj okresu. Tu jest na przykład tysiąc dziewięćset szósty rok i też proszę zwrócić uwagę, no mamy ratusz poznański, mamy baranka, mamy tutaj babę wielkanocną, jakieś potrawy, sianko, ale mamy też i katedrę, i kościół farny, no i oczywiście tego pięknego orła tutaj na zwieńczeniu y, ratusza, czyli znowu mamy patriotyczny y, jakiś temat, no a jest to bardzo ciekawe, ponieważ tą widokówkę dostał kiedyś mój dziadek. I oczywiście kolejna widokówka, również Arkadego Fidlera i też proszę zwrócić uwagę, znowu mamy pięknego polskiego orła na jajku wielkanocnym, oczywiście pani ubrana w piękny strój szlachecki, również wesołego Aleluja i też jest to wysłane tutaj akurat do Poznania, także tego typu widokówka była taką, nazwijmy to, manifestacją patriotyzmu, a jeszcze tylko dodam, że ten Arkady Fidler, który wydawał te widokówki, to był dziadek, znaczy ojciec tego Arkadego Fidlera, który napisał te książki podróżnicze, a jednocześnie dziadek pana senatora Fidlera z Poznania. Także życzę Państwu bardzo przyjemnych, wesołych świąt wielkanocnych i spotkania z podobnymi przedmiotami. Dziękuję.